Dzień dobry. Trak jest biały. Jeszcze starszy od mojego i też ma półtora miliona kilometrów. Bo dzisiaj mamy święto. Nie święto pracy. Święto pracy jest pierwszego maja, a tutaj jest święto pracownika. Coś takiego jeszcze. W Montrealu się nic nie dzieje. Same nudy. Zacząłem o dziewiątej, sądzę, że o drugiej po południu skończę. Fajnie, bo trzynastka. Syf, bo syf. Ale to nie mój trak. Jedziemy. Wrum, wrum. O, jak to fajne uczucie. Dawno nie jechać trakiem. I teraz w niego wsiąść. Trudno jest opisać to uczucie, się wsiądzie po dłuższej przerwie za stery traka, takiego bujającego się traka, ciężkiego traka, i który rozpędza się do stu pięciu na godzinę, a z górki jeszcze szybciej. Nie jakieś dziewięćdziesiąt, sto pięć jest ok. Oj tak, jest moc, jest moc. A, a wczoraj w samolocie o tej porze, o jedenastej piętnaście, za półtorej godziny minie doba, jak lądowałem dokładnie na tym pasie startowym. Dokładnie tutaj, gdzie jest ten słupek czerwony, jest środek pasa startowego. Tak, spokojnie, spokojnie, ale trochę zbierania pustych naczep po mieście jest.
Le, le déficit qu'il y avait à Et en faisant ça, euh, on crée un plan durable.
Fajnie znów się jeździ po tej dżungli zwanej Montrealem. Jaki u nas spokój i jakie zmiany. Coraz więcej miejsca parkingowego dla ciągników, nie mają się już jak pomieścić. Parkują je po dwa naraz. Ech, no dobrze, jeszcze podłączę jednego, jednego traka pod naczepę i koniec dnia na dziś. sześć godzin pracy tylko. Dzień zakończony. Godzina druga, dwadzieścia, od dziewiątej, pięć i pół godzin. Tak można pracować. To jest idealny start na początek. Więc taki to był typ dnia, wracając do domu. pierwszego września dwa tysiące czternastego. Wczoraj byłem w Polsce.